Dziś o silnie naszej sali goście przyszli tu wspaniali. My serdecznie was witamy i dary też zapraszamy.
Prosimy Państwa o powstanie. Hymn Polski przez oddział przedszkolny zaśpiewany zostanie.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szal odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisła, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Wanda Chotomska, Twój dom. Jest każdy w naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościny i Wisła i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Z frontowej modlitwy piosenka do kraju tego, gdzie kruszyną chleba, podniosłem się i wszedłem szanowanie dla darów nieba tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą dużą tego powstałe gniazdo na grosze cieni o wszystkim słyszał, tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Polska moja ojczyzna, Maria Konopnicka. A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, że z tego łanu żyta, że z tych łąk pachnących miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, że z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Ty jesteś ojczyzno jak płomień wysoki, jak kim co by tobie zabłysnął. To morze szumiące, to górskie potoki, to niebo, to tyś jest ojczyzną. Tyś metal gorący, heroi górnicy, robota i taniec wesoły. I srebrzysty od lamp elektrycznych i dzieci idące do szkoły. To twoje na drogach padają promienie, promienie, to twój głos słyszymy po nocy. To idzie przez życie z ojczyzny imienie, gdzie z potem idzie i słońce.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, pójdź panienko, stukają, wołają, pójdź panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to Spartacy, otwieraj, nie bój się, to Spartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, Ci ją dostaniesz. Jeden mówi pieśń moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? A trzeci mówi moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy kaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy kaszkowie śpiewają.
Władysław Bejza, Ziemia rodzinna. Całym mym sercem, duszą niewinną kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i dawna karmi mnie chwała. Kocham te barwne kwiaty na łące, kocham te łany kłosem szumiące, które mnie żywią, które mnie stroją, które zdobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy, gaje, potężne rzeki i ciche ruczaje, bo w tych potokach, w wodzie u zdrojach Ty się przeglądasz, ojczyzno moja. Krwią użyźniona, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana.
Zygmunt Marek Mistrzak, krótki wierszyk o ojczyźnie. Kto kocha prawdziwie ojczyznę i matki nazywa ją mianem, zna łąki i pola jej żyzne i klekot po ciemne dal.
Kto wiosną, a wiedzieć należy, że wiosna przed trudnej jest gdzie dawno poległych żołnierzy, tych, którzy ginęli dla kraju. Kto czyta poznawszy jej dzieje, rozważa w sposób rozumny, nad każde jej bóle boleje i każdej chlubowi dumę. Kto ceni jej barwy ojczyste, bo cnoty i męstwa są znaki, których bronić zaiste, to właśnie dumny Polak.
Zbigniew Mirosławski, w oczach pokoleń świecie znane, zgasły z gazowych latarni światła. Teraz zostały nam wspomnienia i żywa pamięć losów dziadka. W gorącym styczniu lutego pochodzi zamarznięta stała Newa. I z Piotrogradu na Europę czerwoną falą się rozlewa. Nastał czas wojny, czas przemocy na ziemi włoskiej i Bałkanach. Przez pola bitew i okopy brzmiał jęk rozpaczy, jęk konania. Dzisiaj, gdy myślę o tych latach i krzyż waleczny trzymam w ręce, wiem, że mój dziadek walczył po to, by Polska wolną była prędzej. Wisława Szymborska, gawęda o miłości do ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem bić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie ubić, o blasku próżna mówić dynieje, w blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im? Synek okno wypalone, zbite szkło, rozwiany dym, drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. Jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie, już nie szumi w ciszy lasu. Ziemia ojczysta, ziemia jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Maria Konopnicka. Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdzie ujrzał słońce i gdzie poznał Boga. Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w polskiej mie mowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja to wioski i miasta, wśród pól lechickiej sadzone od Piasta. To rzeki, lasy, kwitne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to ten duch narodu, co żyje cudem wśród głodu i chłodu.
To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, pracą u ojców, a troską u dzieci.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały, między swymi, polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną, kocham szczerze, Polskę wierzę, wdzięczne dziecię, oddać życie.
Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz? Coś ty dla niej? Co się winien?
Dziecko to taki patriota mały, na co dzień, a nie od święta. Polską za papier, szaty polskiego hymn ojczyzny pamięta.
Bo moje miasto, bo moja wioska, to Polska, to Polska, to Polska! A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska! Chcę jak najwięcej wiedzieć o Polsce, więc czekam na geografię.
Więcej wiedzieć o Polsce, czeka geografię, pilnie i historii lepiej jak potrafię.
Uczę się pilnie polskiej historii, najlepiej jak potrafię. Bo moje miasto, bo moja wioska, to Polska, to Polska, to Polska! A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska! Dziecko to taki patriota mały, w myślach i czynach przejrzysty. Brzydkich wyrazów ja nie używam, dbam o język ojczysty. Bo moje miasto, bo moja wioska, to Polska, to Polska, to Polska! A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska! To moje miasto, to moja wioska, to Polska, to Polska, to Polska! A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska! My Wisła płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, metropolitała, niebo polskie. A dopóki miłości swemu opasała, a dopóki miłości swemu opasała. Chociaż się schowała w niepołomskie lasy, niepołomskie lasy. I do morza żwawa płynie jak przez czasy, i do morza żwawa płynie jak przez czasy. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Maria Konopnicka, Pieśń o domu. Kochasz ty dom, rodzinny dom, co w letnią noc skroś srebrnej mgły szumem swych lip wtórzy twym snom, a ciszą swą koi twe łzy. Kochasz ty dom, ten stary dach, co prawi baśnie o dawnych dniach, omszały gród, rodzinny próg, co wita cię z cierniowych dróg. Kochasz ty dom, żywiącą woń skoszonych traw i płowych zbóż, wilgotnych olch i dzikich róż, co błogą kwiat wplatają w skroń. Kochasz ty dom, ten ciemny bór, co szumu swych potężny śpiew i duchów jęk i wichrów chór przelewa w twą kipiącą krew. Kochasz ty dom, rodzinny dom, co w pośród burz zwątpienia dnie, gdy w duszę ci uderzy grom, wspomnieniem swym ocala cię. O jeśli kochasz, jeśli chcesz żyć pod tym dachem, chleb i zbóż, sercem ojczystych progów strzeż, sercem ojczystych ścianach róż.
Modlitwa, modlitwa za ojczyznę. Ojca w imię Syna i Świętego Ducha. Polska modli się dziecina, a Pan Bóg się słucha. W oczach dziecka dwie łzy duże, wiara w każdym słowie. Ojcze błaga, co się w górze, daj ojczyźnie zdrowie. Pobłogosław dłońmi swymi mą ojczystą strzechę, a mnie dozwól dla mej ziemi uróś na pociechę. Tak schylone nad posłaniem dziecię z Bogiem waży, a Bóg słucha z pobłażaniem na ojcowskiej twarzy. Słucha zważa każde słowo za dom ojciec myśli i nad dziecka jasną głową znak zbawienia kreśli.
Oliwka Czoła. Oliwka, pozwól. Dzisiaj twoja siostra chyba śpiewa, śpiewała też pieśń patriotyczną, tak? Bartuś Kasprzyk. Bartuś, piękny jesteś. Pierwszy punkt P K P, tak? Gabrysia Majka.
Majka Najważniejszy Liza. Nikodem Pela. Nikoś. To jest dyplom młodego patriota. Alanek Sztuka. Zosia Sztuka, chodź. Ja cię nie poznałem, powiem ci szczerze. Zosia, Zosia jesteś? Szymborską tak dałaś, że ła. Dziękuję ciocia za zaproszenie. Oskar Woźniak. Oskar. Dziękuję rodzicom, ja Państwa opuszczę, a wy bawcie się dłużej z dziećmi.